A jak będę dorośnięta, to będę też wielka. I mądra też będę. I wtedy porozmawiam sobie z ojcem jak filozofka z filozofem. Jak teolożka z teologiem. Jak równy z równym. Albo nie. Ja będę większa. Może jeszcze trochę większa. Tak, teraz jest dobrze. Ojcu, a dlaczego ja jestem taka mała? I czy zawsze już taka będę?
A w zasadzie, Maniu, dlaczego o to pytasz?
Bo widzisz, są ludzie, o których mówi się tak, że są wielcy, tak? Na przykład wielka aktorka. No i właśnie, czy ona jest wielka, bo jest na przykład bardzo duża, albo bardzo wysoka, albo, nie wiem, bardzo bogata, albo na przykład inaczej. Wielki święty. Dlaczego on jest taki wielki, a inni święci to co? Niewielcy święci? A ty, ojcu, to też pewnie byłbyś ostatecznie niewielkim ojcu, a niewielkim. A?
Interesujące są dzisiaj myśli Mani.
Ja na przykład jestem pandą wielką, chociaż jestem całkiem nieduża i nic jeszcze w życiu nie zrobiłam. W zasadzie
Coraz ciekawsze i głębsze.
to wielkość mnie pociąga. Wolałabym być wielka, a nie mała. Małe jest takie niecałe, biedne, woła ratunku. Małe jest słabe. Chyba dlatego chcę być wielka, żeby być silną. O!
Naprawdę podobają mi się te jej myśli i tak jestem dumny i mogę powiedzieć, moja szkoła.
A gdybym jeszcze zrobiła coś ważnego, na przykład wymyśliłabym nową szczepionkę, uratowała tysiące pand. Miałabym wtedy wielkie zasługi dla pandowego świata. I wszyscy by o mnie mówili: Mania jest wielka, uratowała pandy świata przed utratą znaczenia.
Maniu, chyba istnienia.
No to właśnie miałam na myśli wielkie myśli małej pandy. O, może ja zacznę je spisywać, co? Żeby ktoś je zapamiętał.
A ja chciałem powiedzieć, że piękne te myśli, dużo bardzo różnych pomysłów na to, czym jest prawdziwa wielkość.
Co tam mówisz, ojcu, pod nosem?
W zasadzie to chciałem powiedzieć, że chętnie z tobą podyskutuję.
Aha, czyli że z moich wielkich myśli niewiele zostanie.
No, powiedziałbym tak, że niektóre miałyby jeszcze szansę albo czas, potrzebowałyby tego czasu, żeby odrobinę podrosnąć.
Tego się właśnie spodziewałam. Za mała jestem na wielkie myśli.
Nie, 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 wcale tego nie powiedziałem.
Ale pomyślałeś, to pomyślałeś.
Maniu, Maniu, a może byśmy porozmawiali o tym, co powiedziałem, a nie o tym, co ty pomyślałaś, że ja powiedziałem?
Zgoda.
No dobra. No to czym jest ta prawdziwa wielkość według ciebie? Bo przed chwilą mówiłaś o wielkiej aktorce.
Być wielką to być w dużym rozmiarze, silną, najsilniejszą, <laughs> największą. Ale potem pomyślałam, że to chyba jednak za mało.
Wiesz co, ja ci powiem jedną rzecz, że święty to nie jest wielkolud, <laughs> nie? Że święty to jest po prostu ktoś, kto jest wielki w kochaniu Boga i ludzi. Że to tak się dzieje, że stał się podobnym do Boga już tutaj na ziemi i dzięki niemu ten Bóg zamieszkuje tutaj pomiędzy nami.
No właśnie, dlatego trzeba się wykazać, coś ważnego zrobić i polecić na przykład w kosmos, <laughs> albo być pierwszym na mecie, coś odkryć. To jest dopiero wielkość.
No ja bym powiedział, byłabyś wtedy Marią Curie Skłodowską, albo wiesz, albo odlotową świętą, ale wiesz, niektórzy święci, oni są całkiem zwyczajni i powiedziałbym mali.
O.
Jest taka święta Teresa z Lisieux, pamiętasz?
Pamiętam.
Wiesz, i ta Teresa, ono właśnie, mała Teresa, nie mówią o niej wielka, tylko mała.
Mała Teresa.
To znaczy to, co robiła i co było jej sposobem i drogą, żeby zostać świętą, to były takie bardzo zwyczajne, codzienne sprawy. Takie dbanie o szczegóły i o drobiazgi. Zresztą, co ona mogła wielkiego zrobić, będąc zamkniętą w klasztorze za klauzurą?
No właśnie.
Wiesz, ta wielkość to nie zawsze polega na robieniu niezwykłych rzeczy.
Ale została doktorką kościoła. Była mała, ale taka genialna.
No tak, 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 ale czy wiesz, że nasz papież, Franciszek, więc nasz papież powiedział, że nam bardzo potrzeba takich zwyczajnych świętych, takich, których on nazywa świętymi z sąsiedztwa.
A, czyli że jest, jak się jest takim małym, to też dobrze, tak? Że nie trzeba się wybijać i wygrywać i wołać: o, jestem tu, zobaczcie mnie, ja też, ja też, ja też.
Wiesz, to świętość to taka droga Zwyczajna i dla zwyczajnych ludzi. Taka droga kochania na co dzień i bycia człowiekiem dla drugiego człowieka. Człowiekiem otwartym też na to, że Pan Bóg do nas każdego dnia przychodzi przez różne, absolutnie rozmaite sytuacje.
No ale wiesz, ojcu, ludzie to się ciągle teraz porównują. Ja mam więcej, ja znam więcej ludzi, a ja znam więcej języków, a ja byłem tu albo tam, a ty? A ty to co? Hmm?
No wiesz co, no wiem, że się porównują, ale jak myślisz, Maniu, dlaczego to robią?
Hmm? No bo może chcą zostać zobaczeni. Mhm.
Bo myślą, że jak pokażą, że mają nowy samochód, nowy dom, nową pracę, więcej pieniędzy, że jak byli gdzieś na jakiejś mega super fajnej wycieczce, że mieli podróże, że to w ogóle oni są kimś niezwykłym, tak?
Mhm. I wtedy im wszyscy zazdroszczą. Hmm?
I to jest ta wielkość według ciebie? A powiedz mi, no powiedz mi tak zwyczajnie, a jakbyś chciała być zapamiętana?
No nie wiem.
Co by mogli o tobie powiedzieć twoi przyjaciele?
No nie wiem, że to taka miła, uśmiechnięta, czarno-biała panda, ale to jest takie nieważne.
I to, no właśnie, i to nieważne?
No nie wiem. Ja to bym chciała, żeby ktoś powiedział, że Mania to fantastyczna przyjaciółka. Pomogła mi w tylu sytuacjach. Albo na przykład to dobra panda, bo opiekowała się innymi i zawsze odpisywała na listy i e-maile i dawała swój czas innym i miała w sobie taką zaraźliwą radość.
W przeciwieństwie do mnie.
O, i walczyła o sprawiedliwość i upominała się o tych krzywdzonych i była odważna i myśląca. O!
I bardzo mądra.
<laughs> Właśnie. O, jakby tak o mnie ktoś powiedział.
Maniu, i na tym polega wielkość. Że w tobie jest takie pragnienie bycia prawdziwym człowiekiem. Taką prawdziwą pandą.
<laughs> No właśnie, na razie małą, ale z nadzieją na prawdziwą wielkość.
<laughs> Nieudawaną. Małą, ale tak. Otóż to. I tej myśli się trzymajmy. Mała panda z nadzieją na prawdziwą wielkość. Powiedziałbym skromnie, mały ojciec Tomek, no, w drodze do świętości. Bardzo Wam dziękujemy za te podsłuchiwania nas i podglądania. Za piękną dzisiaj rozmowę Ci, Maniu, dziękuję o prawdziwej wielkości.
Dzięki, ojcu.
Pozdrawiamy Was naprawdę serdecznie i ciepło i życzymy Wam drogi albo odnalezienia drogi do prawdziwej wielkości. Bo my nie jesteśmy powołani przez Pana Boga do przeciętności, ale do bycia wielkimi. Pozdrawiamy. Pa, pa.
Pa, pa!